Dobra, jak jutro przyjdę i bym zapomniał, to akcja jest następująca. Na rurze do ciepłej wody montuję wodomierz. Na wejście tu do wężownicy, czyli na wejście zimnej wody, wchodzi manometr z zabezpieczeniem, wchodzi trójnik do podłączenia C W U, obiegu, przepraszam, do obiegu cyrkulacji, zawór jednokierunkowy, wyjście do góry na górną wężownicę, żeby w przyszłości założyć tutaj podmieszanie i to się na razie zakorkuje. I zawór, żeby na razie ten obieg zamknąć, póki nie ogarnę baterii i, i, i tych wszystkich przyłączy. Potem trójnik, kolejny zawór, odejście na naczynie wzbiorcze i, i od razu wchodzimy sobie tutaj na dół wężownicy od centralnego. I tym odejściem wbijamy się tutaj na naczynie wzbiorcze. Jest różnica wysokości, więc nie powinno być problemu. Odpowietrzy się. I tu jeszcze musi być jedno odejście. Sorry, sorry, jeszcze tu musi być jedno kolano. Duże, nie kolano, przepraszam. Duży trójnik, jeszcze jeden, bo to będzie odejście na naczynie wzbiorcze, a my jeszcze musimy obojętnie gdzie odejść przecież do tutaj, do powrotu, tak? Do powrotu. O, do powrotu. Dobra, to to trzeba będzie jeszcze przemyśleć, czy to się założy tu, no bo to musi się, to musi być założone tu, bo ten zawór będzie zamknięty i to tylko służy do dopuszczania wody do instalacji. I tu jest bez różnicy, w którą stronę ta woda popłynie, czy popłynie tu w maty kapilarne, czy popłynie tu. Chodzi o to, żeby ją dopuścić, zwiększyć ciśnienie. Tak, zaraz jeszcze to sobie przemyślę. A, a stąd po prostu wychodzimy tutaj. Jest akcja prosta. I chyba mamy w tej chwili dzięki temu wszystko ogarnięte i podłączone. E, oczywiście ten punkt musi gdzieś wyjść stąd. Tu się musi rozgałęzić. I najlepiej, żeby bezpośrednio sobie właśnie leciał do góry na wężownicę jak najprościej, a dopiero się odgałęział na poziomach yy, Na napełnienie mat. I tam na dole jeszcze też się musi rozgałęzić, żeby napełnić zbiornik. I mimo że jest to niezgodne z przepisami, z normą, bo to nie powinno być połączone na sztywno, to ja to łączę na sztywno, bo jestem świadomym użytkownikiem i tutaj się nic takiego nie wydarzy, nikt mi tu nie będzie grzebał. I nie będę tego inaczej rozdzielał yy, i robił jakichś podłączeń wiszących, bo to jest bez sensu. Jakieś wężyki. Chyba że jeszcze to zrobię, że to... No ale, ale tu i tak musi być podłączone na stałe. Mógłby ktoś się przyczepić, że nie ma być napełniania na stałe, ale nikt mi tu nie będzie się przyczepiał do tego. Ha, dobra, to jest do przemyślenia. No i e, tak jak mówił Kuba, najbezpieczniej będzie stąd odejść, mi się wydaje. E, tu sobie te, potem te rury powymijać i pójść tu wysoko, tu, bo tu jest miejsce, tu się kończy szafa, czyli tutaj sobie pójść wysoko do góry pionem, ale to najpierw sobie postawimy rozdzielnicę. Na końcu tutaj zrobić e, odpowietrznik, ominąć górą wszystkie przewody rurą, pójść tam, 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 tam i tam powiesić naczynia w zbiorczej. Mamy wtedy ogarnięty zbiornik i zostanie zasznurowanie, za, za, za pozakręcanie wszystkiego, powkręcanie grzałek, jak przyjdą redukcje, obojętnie czy jutro, czy po weekendzie, podłączenie automatyki do zbiornika i uruchomienie grzania, a potem zabawa w szafę. I to brzmi jak świetny plan. A drugi wodomierz trzeba by dołożyć najlepiej na zasilaniu z dworu, czyli tu, bo wtedy moglibyśmy mierzyć, ile, po pierwsze, ile wody w ogóle przeszło przez stację filtrującą, a jednocześnie byłaby to informacja, ile poszło do kanalizy, bo to praktycznie będzie cała woda, która wróci do kanalizy, oprócz kilkuset litrów pierwszych do napełnienia zbiornika i maty kapilarne, ale to tam te siedemset litrów nie robi różnicy. I to brzmi jak super plan.